Przeprowadzona została ankieta wśród mieszkańców gminy. Wynika z niej, że 70% mieszkańców Dywit popiera budowę obwodnicy na trasie proponowanej przez drogowców. Sprawa ta budzi jednak ogromne kontrowersje.
O ankiecie tej dowiedzieliśmy się częściowo z prasy, częściowo od informacji, które dotarły do urzędu od mieszkańców. Próbowaliśmy skontaktować się z Generalną Dyrekcją i poprosiliśmy o przekazanie nam tej ankiety, abyśmy jako gmina mogli się z nią zapoznać. Do tej pory tej ankiety nie otrzymaliśmy. Ona ma taki charakter tajny przez poufny. Domniemam, że ankieta została przeprowadzona w konkretnym celu dla uzyskania konkretnego wyniku i rezultatu. I taki wynik został uzyskany.
Jak zatem zakończy się ten spór? Drogowcy przekonują, że ostateczna decyzja należy do wojewody warmińsko-mazurskiego. Sam zainteresowany jednak zaprzecza i twierdzi, że jest tylko organem opiniującym.
Wojewoda jest arbitrem w tej sprawie i arbiter nie może wkraczać w akcję i stawać po którejś ze stron. W tym wypadku przestaje być obiektywny i niezawisły w swoich decyzjach. Dlatego też jako arbiter czekamy, jak będą toczyły się sprawy.
Ze stanowiska wojewody wynika jednoznacznie, że opinie mieszkańców nie są brane pod uwagę. Nie mają oni głosu nawet w sprawie swoich posiadłości. Nikogo nie interesuje fakt, że aby powstała obwodnica, kilkadziesiąt osób musi stracić domy, często dorobek całego życia.
Prawdopodobnie, zgodnie z harmonogramem, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad będzie wnioskowała do nas w drugim kwartale 2008 roku o lokalizację inwestycji. My po przeanalizowaniu wniosku i załączników będziemy mogli tą decyzję wydać i od tamtej pory Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad będzie mogła rozmawiać z właścicielami działek, aby móc od nich odkupić ich nieruchomości gruntowe. Jeśli natomiast to nie nastąpi, to my będziemy zmuszeni, aby skorzystać z tak zwanej specustawy, aby te grunty od tych właścicieli przejąć, czyli po prostu wywłaszczyć tych właścicieli.
Szumu wokół budowy obwodnicy jest wiele. Można by więc pomyśleć, że fakt tej budowy jest przesądzony. Tymczasem okazuje się, że na razie pozostaje ona wyłącznie w strefie marzeń.
Jesteśmy pełni nadziei, że znajdzie się w infrastrukturze i środowisko, w tym takim też bardzo ważnym programie rządowym, tym bardziej, że tych zapisów warmińsko-mazurskich jest tam jak na lekarstwo, w związku z tym wręcz domagamy się, by właśnie obwodnica naszej stolicy również tam znalazła swoje miejsce.
O tym, że mieszkańcy mają prawo dbać o standard swojego życia, przekonywać nie trzeba. O tym, że obwodnica Olsztyna jest niezbędna także. Warto więc na pewno o przebiegu drogi rozmawiać, biorąc pod uwagę argumenty obu stron. Decyzję bowiem podjąć łatwo, lecz jeśli będzie niesłuszna, wyprostować ją równie trudno jak zakręconą trasę.